56 załóg zgłosiło się do rajdu nadwiślańskiego, którego uroczysta inauguracja nastąpi już w najbliższy piątek wieczorem w Puławach. Druga runda rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski ma wyjątkowo kompaktowy charakter. Rywalizacja o końcowy triumf w rajdzie zostanie rozegrana na sześciu odcinkach specjalnych, a łączna długość prób sportowych wyniesie 109 km. Posłuchajmy co mówią o rozgrywanym od 2014 roku rajdzie sami zawodnicy. Dość dużo jest takich prostych, mocne hamowanie, opór na takiej śliskiej nawierzchni, więc trzeba mieć takie dobre czucie w hamowaniu. Rajd najzwyczajski to przede wszystkim bardzo śliskie asfalty, różniące się bardzo od, od wszystkich innych, więc myślę, że trzeba się mocno do niego przygotować. Bardzo ślisko, do tego jeśli, jeśli przyjdzie deszcz, bardzo dużo cięć, jakieś tam Zanieczyszczeń z pól. Ciężki raj. Po pierwszej rundzie RSMP pozycję lidera zajmuje Mikołaj Marczyk, który z zwycięstwem Świdnicy potwierdził, że jest jednym z faworytów w walce o końcowy sukces w tegorocznym mistrzowskim serialu. Reprezentant Skoda Polska Motorsport pokonał Marcina Słowodziana, który zaprezentował znakomite tempo w swoim pierwszym starcie za kierownicą samochodu klasy R5. Na mecie dzieliła ich różnica niecałych 12 sekund. Obaj byli reprezentanci Subaru Poland Rally Team. Podzielili także między sobą zwycięstwa na odcinkach specjalnych. Marczyk był najszybszy na siedmiu, a Słowodzian na dwóch. A jak będzie w puławach? Słobodzian Marczyk należą do grona faworytów, ale w sumie zgłoszenia do Automobilklubu Polski organizatora rajdu nadesłało 11 załóg w najmocniejszych samochodach R5. Fordami Fiesta i Hyundaiami i20 w takiej właśnie specyfikacji pojadą oglądani już przed miesiącem w Świdnicy Tomasz Kasperczyk, Łukasz Byśkiniewicz, Sylwester Płachytka, Jarosław Kołtun, Jacek Jurecki i Maciek Lubiarz. W ławach dojdzie także do trzech bardzo interesujących debiutów. Kacper Wrublewski, ubiegłoroczny mistrz polski w Ośce, wystartuje po raz pierwszy za kierownicą R5. Jego Hyundai i 20 będzie nosił barwy koncernu PKN Orlen, a utalentowany Wrublewski dołączy tym samym do grona takich wybitnych zawodników jak Robert Kubica czy Kuba Przygoński, wspieranych również przez największą firmę w tej części Europy. Łukasz Kotarba, wicemistrz polski w klasie Open N, wystartuje z kolei po raz pierwszy w Citroenie C3R5, a jeszcze jednego Hyundai'a zaprezentuje Daniel Chwist. Na starcie nie zabraknie także pięciu Fordów Fiesta Proto. Jednym z nich pojedzie ubiegłoroczny zwycięzca rajdu nadwiślańskiego Kuba Brzeziński, którego tym razem Czeka wyjątkowo trudne zadanie w walce z koalicją R5. Miejscowi fani sportu rajdowego będą zaś z pewnością kibicowali zawodnikom z Lublina, Hubertowi Majowi i stawiającemu pierwsze kroki w Mistrzostwach Polski, świeżo upieczonemu maturzyście Piotrowi Parysowi. W sobotę, 1 czerwca na zawodników czekają trzy powtarzane dwukrotnie odcinki specjalne. Najdłuższy z nich, liczący ponad 27 km wilków, będzie także kończącym rajd i dodatkowo premiowanym power stage'em. A jego zwycięzcy, za walkę do końca na maksa, otrzymają prestiżowe wyróżnienia RMF Max Trophy. Triumfatorów drugiej rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski poznamy w najbliższą sobotę o godzinie 18 podczas uroczystości zakończenia rajdu przed Urzędem Miejskim w Puławach. Przed rokiem triumfował tutaj Kuba Brzeziński przed Michołajem Marczykiem i Filipem Niwetem. A kto w tym roku stanie na najwyższym stopniu podium? Czy Miko Marczyk powtórzy swój sukces ze Świdnicy? Rajdowe emocje już w najbliższy weekend.